Siemano, witam w kolejnym odcinku. To jest odcinek, który będzie podzielony na dwie części. I w pierwszej części w dniu dzisiejszym zacznę robić nastaw. Nie zacier, bo jakiś czas temu robiłem bimber z Coca-Coli. To jest tam w odcinku jednym z pierwszych moich i dużo cennych wskazówek otrzymałem od Was, moi fanowie, fani, osoby oglądające, także dziękuję bardzo. Przy okazji chciałbym podziękować za subskrypcję, za łapy w górę, za dzwoneczki, które wciskacie, oglądacie. Jest Was coraz więcej, z czego się bardzo cieszę i zapraszam osoby, które nie subskrybują, do subskrybowania mojego kanału. Ale wracając do tematu tego dzisiejszego nastawu, z którego będę robił bimber. Tylko z cukru. Robiłem już właśnie na tych samych drożdżach, które tu właśnie mam. To jest firma Browin i uważam, że te drożdże są bardzo dobre. Wtedy robiłem z Coca-Coli, bo to było w ramach eksperymentu, co wyjdzie i czy wyjdzie. I oczywiście też było, a ile kola kosztuje, to się nie opłaci i takie tam ble, ble, ble. Wiem, że się nie opłaci, to było w ramach testu, powtarzam. Teraz robimy klasycznie z cukru. Na tych wspomnianych drożdżach z tyłu jest taka tabela, ściąga, z której skorzystam właśnie, czyli ja akurat zrobię tak, że 7 kg cukru, tu jest 6 i tu jest siódmy z tyłu kilogram schowany. Cukier też tani nie jest w tych czasach, bo chyba 4,99, jak dobrze pamiętam. I 20 litrów, 19 miało być. <laughs> Muszę odlać litr. Zaraz wracam. Fikmik i litr wody znikł. Mamy 19 litrów, tak jak miało być na samym początku. I teraz do tych 19 litrów 7 kg cukru. I potem tak, i drożdże, te drożdże wsypujemy do... Ta woda jest ciepła, musicie mi uwierzyć, jest ciepła. Taka nie za ciepła, ale ciepła. W sensie plus minus 30 stopni, 35 maksymalnie. I taka woda do tego cukru, do tych drożdży będzie najlepsza, dlatego że to będzie nam łatwiej cukier rozmieszać i takie tam. I teraz tak. 7 kg cukru przesypujemy do tej wody. To też zwiększy swoją objętość, także powinno być 25 litrów. Wtedy tu powinna ta skala pokazywać. Ten dekielek to mi jest niepotrzebny. I tak, tu powinno pokazywać 25 litrów. Może ja zacznę wsypywać ten cukier i tak. I tak.
Troszkę się spali, bo teraz <laughs> na ogień pójdzie. Nie żartowałem. 2 kilogramy. Trochę tu zejdzie. Ciekawy jestem, co to wyjdzie z samego cukru. Nie, tak jak jest na tej właśnie instrukcji. Powinno być dobrze. A druga część to będzie dopiero po tym czasie, który jest tam podany, czyli od 7 do 14 dni. To jest za długo, żebym ja tu czekał i robił z tego jeden film, bo za długo. Jeszcze troszeczkę i mieszamy. Ale nie czuję, że rymuję. Nie dość, że ten cukier... Nie, nie będzie 25 litrów w całości. 24. Czyli cukier zajmuje 5 kresek na skali tej podziałki na zbiorniku. Od razu sobie zgniotę i do jednej paczuszki. No. Za porządkiem, kurwa. Co to? Wszystko. Dobra. Wciśnięte. I teraz tak. Musimy to przemieszać teraz. Nie całe, nawet 24. Mam tu takie specjalne mieszadło. I musimy ten cukier cały wymieszać. Cały mieszamy. Po rozmieszaniu tego cukru dodajemy te drożdże. Podobno jest bardzo burzliwa fermentacja przy tej Coca-Coli. To miałem tak, że po prostu Coca-Coli nie odgazowałem. No i nie było dobrze. Tego nie było pokazane, ale nie było dobrze. Strasznie to buzowało, gazowało i pieniło się. Potem już było ok, ale ten moment pierwszy to był masakryczny. Dobrze, ta woda jest taka ciepława, to się to w miarę rozpuści. I nie mam żadnej aparatury profesjonalnej, tak jak w tamtym filmie to było pokazane, to jest cały czas to samo. Wtedy nie. Też może moja wina, nie było tego przedgonu, pogonu, czy tam pagonu. <laughs> I też było dużo komentarzy odnośnie tego właśnie, że nie odlałem. Teraz odleję, zobaczymy, ile tego wyjdzie, co wyjdzie. Jeszcze troszkę tam mi szeleści pod tym mieszadłem ten cukier. Słyszę go. O.
Teraz dajemy do tego właśnie te drożdże. To są drożdże. Też będzie pewnie, że takie gówno i tak dalej. Takich się nie daje, bo ja daję takie, a ja daję takie, ja dam takie. Pokaż może jakie kuleczki dziwne tam są w środku. Jak styropia. Może to ten mocznik. <laughs> Wsypujemy te drożdże. I też, o, chlapło. I musimy to też teraz pomieszać trochę, żeby je rozprowadzić. Jakby zapach jak w tym, <laughs> w piekarni. Normalnie. No. One naprawdę bardzo szybko robią, także na początku nie będziemy tego zamykać, aż troszkę się to wszystko nam uspokoi. One się rozpuszczą. Wiadomo, że to nie jest żadna wiertarka, żebym tutaj zrobił to jakoś całkiem do zera. Myślę, że wystarczy tego mieszania. I teraz tak, to za chwilę pójdzie do mycia. Tak to wygląda w tym momencie. I za momencik, dosłownie parę dziesiąt minut, to już się uspokoi i zacznie się robić taka piana i to Wam pokażę wtedy i potem będziemy się widzieli w drugiej części. A teraz to zamykam. Nie, zamknę do momentu przeniesienia, potem to będzie otwarte stało w warunkach kuchennych w temperaturze od 20 do 25 stopni na okres tych od 7 do 14 dni. To będzie widać, jak się ten nastaw zacznie nam klarować. Odstawiam i za chwilę pokażę. Tak to wygląda po dosłownie 10 minutach. Cała góra tego nastawu zakryta i pięknie robi, to znaczy drożdże robią, ładnie nam tutaj bąbluje, syczy, brzęczy i dźwięki wydaje, także tak to wygląda. Zapraszam do kolejnej części, która będzie z tego, jak będziemy to już gotowali. Oczywiście do subskrybowania mojego kanału, do lajkowania filmu i filmów, do komentowania. Jeśli ktoś nie nacisnął dzwoneczka, to niech to zrobi. I to chyba tyle. Pozdrawiam.